Disney Junior przedstawia magiczną chwilę kliniki dla pluszaków. Sisi bardzo się pobrudziła, więc Dośka musi przygotować jej pierwszą kąpiel.
Zanurzaliśmy to maleństwo na każdy z możliwych sposobów, a ona wciąż nie chce się kąpać. Co to do huti tuti jest?
O, uciekająca książka!
O!
Wielka Księga Dzieci! Jak opiekować się małymi zabawkami?
O!
Pierwsza kąpiel zabawkowego maluszka.
Kochani, mamy podręcznik do kąpieli.
Nareszcie wspaniale! Wygląda na to, że kilka rzeczy robiliśmy źle. Po pierwsze, powinniśmy mieć wanienkę dla dziecka, a nie dużą umywalkę. I nie powinna być pełna wody.
Oczywiście, zabawkowe maluchy muszą mieć małe wanienki. Mam taką.
W pokoju powinno być cicho, nie głośno.
A więc bez moich super smoczaśnych werbelków, jasne.
A woda powinna być ciepła, ani za gorąca, ani za zimna.
Zimna jak zamrożony ogórek lub gorąca jak letnie popołudnie nie nadaje się dla małej zabawki.
Kochani, wykąpmy Sisi jeszcze raz, tak jak należy. Do wanienki wody wlej.
Ma być dziecku dobrze w niej.
Czy nie za ciepła sprawdź, bo ma być w sam raz. Czas kąpania do tego cię skłania, by spokojnie móc wyciszyć się. Czas kąpania zachęca do spania lub budzi, gdy przegoni sny kolejny dzień.
Sisi tak pięknie pachnie. Jest świeża i czysta i może iść spać do Mai.
Dobrze się spisaliście. To co, możemy wracać do Mai? Ależ tak, ależ tak! Cześć, Maju. Twoja Sisi.
<laughs> Maja kocha swoją Sisi, a ja kocham moje dzieci.
Też cię kocham, mamo. I kocham moje zabawki. O!
Dośka nie była pewna, jak się kąpie dzidziusia, więc sięgnęła do Wielkiej Księgi Dzieci i wkrótce Sisi mogła już zanurzyć się w pianie. Wypatruj kolejnej magicznej chwili i oglądaj Klinikę dla pluszaków w Disney Junior.